W tym zadaniu wykorzystamy adres mieszany, zrobimy tabliczkę mnożenia, będziemy blokować liczby z kolumny A, które będą potrzebne do naszej tabliczki, i blokować wiersz pierwszy, kolumnę A będziemy mnożyć przez wiersz pierwszy. Zaczniemy od znaku równa się. A2 musimy pomnożyć przez B1. A2 i B1 muszą to być adresy mieszane, czyli tu w A2 blokujemy kolumnę A, a w B1 musimy zblokować cały wiersz pierwszy. Będzie nam to potrzebne do szybkiego obliczenia pozostałych komórek. Dolar przed A i dolar przed 1. Przepraszam. Ten wynik możemy rozciągnąć na resztę komórek. Zadanie zrobione.